Trenerze, stoimy na tle boiska, na którym zazwyczaj o tej porze roku tętni życie, to znaczy swoje mecze rozgrywają zarówno seniorzy, jak i grupy młodzieżowe. Tymczasem przez pandemię koronawirusa nie są rozgrywane żadne mecze. Niecodzienna to sytuacja.
No tak, tak. Dopadła nas pandemia, nikt się tego nie spodziewał. Właściwie od listopada nie został rozegrany tu ani jeden mecz ligowy. Jest to, jest to przykre, smutne, no ale takie jest życie w tej chwili. W tej chwili musimy sobie, sobie z tym radzić.
Jak wiadomo, przez dwa miesiące nie można było przeprowadzać treningów grupowych. Jak pan i pańscy piłkarze poradzili sobie z tą niecodzienną sytuacją?
Myślę, że największym problemem i takim naj, największą przykrością tego wszystkiego było, było to, że naprawdę ciężko pracowaliśmy w zimie. Do, doprowadziliśmy do jakichś ruchów transferowych, uważaliśmy, że jesteśmy dobrze przygotowani do rundy wiosennej, a tutaj tak naprawdę tydzień przed rozgrywkami ligowymi yy, okazało się, że nie możemy grać. I, i to był taki problem przede wszystkim mentalny dla chłopaków, bo, bo nagle musieliśmy przejść na trening indywidualny, gdzie ta zima była ciężka, wiadomo jak to jest w zimie, yy, jest, jest takie zmęczenie tym okresem przygotowawczym. I nagle musieliśmy przejść zamiast do rozgrywek ligowych, to na treningi indywidualne, na rozpiski i tak dalej. Myślę, że i tak drużyna się nasza wywiązała z, jakby z obowiązku i, i forma w jakimś tam stopniu została podtrzymana, choć, choć wiadomo, indywidualnie to nie jest to, to nie jest to, co w grupie. Ja zarówno w marcu, jak i w kwietniu rozpisywałem chłopakom treningi indywidualnie. Chłopcy odsyłali mi materiały w postaci filmików, aplikacji z biegania i tak dalej, więc jakby materiał, materiał ten cały mam i, i jestem pewny, że chłopaki wykonali swoją pracę. Natomiast od maja zaczęliśmy pracować w szóstkach, tak jak to pozwalał na to rząd, te restrykcje zostały lekko obluzowane. Dwa tygodnie pracowaliśmy w szóstkach, a później już normalnie w grupie i, i teraz w miarę normalnie trenujemy, bo jeszcze bez szatni, musimy tam przestrzegać tych reguł. Nawet chcemy ich przestrzegać, żeby było, byłoby jak najbezpiecz-, najbezpieczniej, ale, ale uważam, że już trenujemy w tej chwili w miarę, w miarę w normalnych warunkach.
Przez cały ten czas wierzył trener w to, że ligę uda się jednak rozegrać w jakikolwiek sposób. Tymczasem prowadzący rozgrywki Lubelski Związek Piłki Nożnej wraz z innymi związkami w Polsce postanowił zakończyć sezon. Jakie jest pańskie zdanie? Czy wspomniane związki nie przedwcześnie podjęły taką decyzję, widząc dzisiaj, że różnego rodzaju restrykcje są luzowane czy wręcz znoszone?
To znaczy wierzył. No wierzyłem, może nie tyle wierzyłem, co chca-, chciałem się zachować profesjonalnie, tak jak samo jak i zawodnicy, i by po prostu być gotowym na to, że w każdej chwili te rozgrywki zostaną wznowione. U mnie taka jakby nadzieja ostateczna upadła na początku maja, czy poczytam pod koniec kwietnia, jak faktycznie okazało się, że grać, że grać nie będziemy. Czy za wcześnie podjęta decyzja? No nie wiem. To trzeba było się postawić Na miejscu, na miejscu działaczy związkowych to była bardzo trudna decyzja. Ryzykować czyimś zdrowiem nie jest nigdy łatwo. Nie bardzo ktoś chciał wziąć na siebie odpowiedzialność i ta decyzja jest zrozumiała. Choć tak się okazuje, pewnie jakoś tam byśmy mogli te rozgrywki dokończyć, wy-, wymęczyć, że tak powiem. Dzisiaj, czy dzisiaj bym chciał grać ligę? Nie. Dzisiaj jest już czas na to, żeby się przygotowywać do następnego sezonu i chyba to jest taki pozytyw tego wszystkiego. Przetrwaliśmy jakiś czas najgorszej, najgorszych tych obostrzeń tej, tej pandemii i, i dzisiaj mamy jakiś wstępny termin podany rozpoczęcia rozgrywek. Jest, są jakieś, są jakieś wskazówki, jak się przygotowywać, na jaki termin i, i myślę, że to jest najważniejsze. Dzisiaj jakbyśmy mieli dokończać rozgrywki, to byłby zwariowany miesiąc, potem byłaby krótka przerwa między jednymi a drugimi rozgrywkami. Okej, byłoby sprawiedliwie, jeżeli chodzi o wyłonięcie y, zespołów, które mają awansować, y, czy, czy spaść w tamtym przypadku, ale, ale no niestety nie udało się rozegrać. Ja tą decyzję przyjmuję ze zrozumieniem. Cieszę się, że jest podjęta decyzja, jeżeli chodzi o nowe rozgrywki. Są podjęte kroki, możemy, możemy myśleć o nowych rozgrywkach, na tym się koncentruję.
Mhm. Związki podjęły również decyzję, że pierwsza drużyna uzyskuje awans do trzeciej ligi, ale bez spadkowiczów do klas okręgowych. No, wśród kibiców jest taka dyskusja, że to niekoniecznie jest sprawiedliwe, bo skoro są awanse, to powinny być i spadki. A jakie jest zdanie trenera na ten temat?
Nie było sprawiedliwszego rozwiązania niż gra. Jak, jak nie gramy, to w tym momencie każda decyzja była dla kogoś niesprawiedliwa. Ta decyzja z awansami, a bez spadków, myślę, że dotyka niesprawiedliwością najmniej zespołów, bo, bo tylko te, które miały szansę walczyć o awans, a nie, a, a nie, nie dostały tej, tej szansy, tej okazji. Natomiast jeżeli chodzi o brak spadków, no to tylko z jednej strony dobrze, bo, bo faktycznie kogoś zrzucać po pierwszej rundzie do niższej ligi byłoby takim nawet nieludzkim podejściem. Natomiast problemem będzie poukładanie, poukładanie rozgrywek ligowych w następnym sezonie, bo wiadomo, brak spadków znaczy powiększenia ligi, o ile trzecia liga nie będzie z tym miała dużego problemu, tam są kluby dobrze zorganizowane i finansowo, i, i pod względem możliwości grania w środę i tak dalej. Natomiast w czwartej lidze, w okręgówce uważam, że będzie to problem w różny sposób. U nas już jest jakieś tam zapowiedzi, że, że będzie dzielenie na grupy. No to jest właśnie przez to, że, że nie ma spadków.
Tomasovia w zakończonym sezonie zajęła ostatecznie czwarte miejsce. Jest to wynik, który pana zadowala, oddający Potencjał zespołu, czy może jednak troszkę niedosytu jest?
Myślę, że to, to taka odpowiedź, że zajęliśmy czwarte miejsce. Nie wiem, czy zajęliśmy czwarte miejsce. Zajęliśmy czwarte miejsce po rundzie jesiennej. Na koniec sezonu trudno mi powiedzieć, jakie było miejsce. Ja uważam, że zespół był dobrze przygotowany i myślę, że bylibyśmy wyżej. Czwarte miejsce na pewno nie jest dobrym wynikiem. Liczyliśmy na znacznie więcej, ale tak jak mówię, ja nie uważam, że, że tamten sezon się zakończył. Ja jednak bym mówił o, o tym, że, że te wyniki nie powinny być uznawane za, za do końca ważne. Tak? My byliśmy na czwartym miejscu po rundzie jesiennej i to rów-, z równą liczbą punktów z trzecim miejscem, natomiast uważam, że na wiosnę wyciągnęlibyśmy znacznie więcej.
Mhm. Przejdźmy do czasów teraźniejszych. Co obecnie słychać w Tomasovii? Czy pański zespół trenuje, czy może ma wolne?
Tak jak powiedziałem wcześniej, my staraliśmy się wykrzesać maksimum z tego, co zaproponował rząd w obostrzeniach, czyli od czwartego maja trenowaliśmy w sześcioosobowych grupach. Później, jeżeli była już taka możliwość, przeszliśmy na, na treningi w dwadzieścia osób. Co teraz? No teraz trenujemy trzy razy w tygodniu, bardziej jest to forma roztrenowania. Plan jest taki, że od dziewiątego czerwca zaczynamy okres przygotowawczy pod nowy sezon. Chciałbym, żeby do dziewiątego czerwca ta kadra była maksymalnie skompletowana zespołu na, na nowe rozgrywki. Natomiast wiem, że nie do końca będzie to, będzie to pewnie możliwe, więc myślę, że na dwa, trzy nazwiska trzeba będzie poczekać nieco, nieco dłużej. Ale, ale mam nadzieję, że od dziewiątego czerwca już, już będzie normalna praca, okres przygotowawczy, codziennie trening i tak dalej. Wrócimy do takiej normalności. Chciałbym też, żebyśmy mogli wreszcie korzystać z szatni, bo to jednak przynajmniej dla trenera jest to, jest to ważna rzecz, żeby ta szatnia, ta szatnia żyła. Mam nadzieję, że to się, to się uda zrobić.
Jak zapytam o ruchy transferowe, to zapewne trener mi odpowie, że za wcześnie jest na takie tematy. Dlatego zapytam o dwóch zawodników, których kibiców najbardziej interesuje, czyli chodzi o Wesleya Kane'a i Piotra Goliasza, który ten drugi zdążył zadebiutować, ale tylko w sparingach.
No niestety Wesleya z nami nie będzie. Wesley wrócił do Kanady tuż przed, tuż przed tą pandemią, przed, przed ogłoszeniem pandemii, jak tylko zaczęło się robić e, zamieszanie. Natomiast Piotrek też jest w domu, nie, nie dokonaliśmy tego transferu tak naprawdę. Piotrek jest w tej chwili, nie jest zawodnikiem Tomasovii do końca. Trudno mi powiedzieć w tej chwili, jak będzie wyglądała jego sytuacja. Na tą chwilę nie chciałbym się, nie chciałbym się wypowiadać, natomiast Wesleya na pewno z nami, z nami nie będzie.
Mhm. A czy szykują się jakieś transfery w drugą stronę, czyli do klubu?
No, szykują się. Tutaj mogę uspokoić kibiców, że, że gdzieś tam szukamy tych zawodników i, i nie będzie tak, że, że będą tylko osłabienia. Mam nadzieję, że uda się kogoś pozyskać, ale dla mnie, jeżeli chodzi o transfery, to najlepsze powiedzenie jest to, że transfery lubią ciszę i, i na tą chwilę nie chciałbym się wypowiadać. Poczekajmy spokojnie, myślę, że w lipcu, pod koniec lipca będzie wszystko, wszystko jasne.
Mhm. Z jakimi nadziejami pan i pański zespół podejdzie do nowych rozgrywek? Kibice oczywiście marzą o tym, by w końcu wydostać się z czwartej ligi i awansować do trzeciej. Czy, czy będziecie chcieli, by ich marzenia stały się rzeczywistością?
To znaczy nie chcę jakoś tak deklarować, może ja nie jestem upoważniony do tego, żeby deklarować za klub jakichś celów na, na nowy sezon. Natomiast ja jako trener i myślę, zawodnicy też mamy taki cel, żeby rozgrywki wygrywać. Ten cel, nie ukrywam, był mój w tamtym sezonie. Niestety nie udało się rozegrać rundy wiosennej. Nie wiem, jakby się potoczyła i nikt tego nie wie, nie dowiemy się już nigdy. Natomiast w tym sezonie, tak jak i w każdym, moim celem jest zajęcie pierwszego miejsca. Jednak liga, liga zweryfikuje i cele, i ambicje każdego z nas.